Cześć, nazywam się Iza. W firmie Eko-Okna pracuję od 4 lat i jestem operatorem maszyny CNC, a dokładnie frezarki. Pracę podjęłam tą głównie ze względu na zarobki, ale byłam też ciekawa, jak wygląda praca w tak dużej firmie. Tego stanowiska nie wybrałam sobie sama, wybrali mi je moi przełożeni. Na początku miałam obawy, że sobie nie poradzę, ponieważ praca wydawała mi się zbyt trudna, ale z czasem zaczęłam ją coraz bardziej rozumieć i na dzień dzisiejszy nie chciałabym już chyba zmieniać stanowiska. Praca dla mnie jako dla kobiety nie jest już szczególnym wyzwaniem. Miałam i mam lepsze i gorsze chwile, ale zawsze staram się myśleć pozytywnie i dążyć ciągle do celu. Praca ta nie jest trudna, ale nie należy też do najłatwiejszych. Jest kilka rzeczy, które trzeba szczególnie zapamiętać, ale wszystkiego idzie się nauczyć. Na tym stanowisku prócz mnie pracuje również kilka innych kobiet, co świadczy o tym, że nie jest to praca tylko dla mężczyzn, ale może wykonywać ją również każda kobieta. Wśród reszty załogi, z którą pracuję, czuję się bardzo dobrze. Staram się utrzymywać z każdym dobre relacje, ponieważ jestem zdania, że praca w miłej i przyjaznej atmosferze jest najważniejsza.
Cześć, nazywam się Natalia i pracuję w Eko-Oknach od ponad 2 lat. Zdecydowałam się na pracę właśnie w tej firmie, ponieważ zależało mi na pracy stałej i stabilnej. Na początku gdzieś tam z tyłu głowy pojawiła się myśl, czy faktycznie sobie poradzę tutaj, bo tak naprawdę nie wiedziałam, na jakie stanowisko trafię, ale już od pierwszego dnia, jak tylko dostałam wiertarkę do ręki, wiedziałam, że mi się spodoba i że właśnie chcę tutaj zostać. Obecnie pracuję na stanowisku monter konstrukcji aluminium, czyli krótko mówiąc okuwam drzwi. Tak na pierwszy rzut oka praca ta wydaje się naprawdę ciężka i trudna i może rzeczywiście do lekkich nie należy, ale gdzieś tam dla mnie to była pewna forma wyzwania, ponieważ pracując wśród praktycznie samych mężczyzn, musiałam pokazać, że nadaję się do tej pracy i że sobie faktycznie poradzę. Zdarzają się momenty, że czegoś nie potrafię, ale na szczęście mam koło siebie pomocnych kolegów, którzy bardzo chętnie mi pomogą. <laughs> <laughs> I muszę przyznać, że naprawdę bardzo fajnie mi się z nimi współpracuje. Większość ludzi idzie do pracy, bo musi, a ja idę, bo lubię. Lubię swoją pracę i na dzień dzisiejszy na pewno nie zamieniłabym ją na żadną inną. I szczerze mówiąc, uważam, że każda kobieta znajdzie tutaj coś fajnego dla siebie, pod warunkiem, że chce pracować i że się zaangażuje.
Mam na imię Estera i pracuję w dziale utrzymania ruchu.
Jestem Jola, pracuję na gętarce.
Jestem Marzena, pracuję na szklarni.
Mam na imię Ala, jestem operatorem butelarki.
Hej, jestem Wiktoria, pracuję przy nakładaniu ramek.
Hej, mam na imię Agata i pracuję na pile.
Nazywam się Krysia i pracuję na przygotowaniu produkcji.
Nazywam się Agnieszka, pracuję na magazynie.
Jestem Aneta i jestem brygadzistką.